Monika Zbrojewska była prawniczką, wykładowczynią akademicką i polityczką, która przez wielu uważana była za jedną z najbardziej obiecujących postaci w polskim środowisku prawniczym. Urodziła się w 1972 roku i od najmłodszych lat wykazywała ogromną determinację oraz wyjątkową inteligencję. Jej droga zawodowa była imponująca. Doktorat, tytuł profesora, działalność naukowa i dydaktyczna. Była znana z twardego charakteru, bezkompromisowego podejścia do prawa oraz niezwykłej precyzji w analizowaniu przepisów. W 2014 roku została powołana na stanowisko podsekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości. W mediach mówiło się o niej jako o osobie kompetentnej, oddanej pracy, ale także bardzo wymagającej wobec siebie i innych. W ministerstwie zajmowała się m.in. reformą więziennictwa i nadzorem nad sądownictwem, co wiązało się z wieloma trudnymi decyzjami. Jednak jej kariera polityczna zakończyła się nagle i niespodziewanie. W październiku 2015 roku Monika Zbrojewska została zatrzymana przez policję za prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu. Ta informacja wstrząsnęła opinią publiczną, bo do tej pory uchodziła za osobę nieskazitelną i wzór profesjonalizmu, miała ponad 2 promile alkoholu we krwi. W wyniku tego incydentu premier Ewa Kopacz odwołała ją z funkcji wiceministra. Media prześcigały się w doniesieniach, sugerując problemy osobiste, wypalenie zawodowe i ogromną presję, z jaką miała się mierzyć. Zbrojewska zniknęła z życia publicznego. Przestała udzielać się medialnie, nie komentowała wydarzeń, nie odpowiadała na pytania dziennikarzy. Bliscy mówili, że bardzo przeżyła całą sytuację, czuła się osamotniona i zdradzona przez środowisko, któremu poświęciła niemal całe życie. Jej dalsze losy były owiane tajemnicą. Wiadomo było, że przebywała w swoim domu, rzadko wychodziła, próbowała odbudować swoje życie prywatne i zawodowe. Jednak już wtedy zaczęły krążyć plotki o jej stanie psychicznym. Mówiło się, że była przygnębiona, zamknięta w sobie, że unikała ludzi i rozmów. Wielu znajomych wspominało, że przestała odbierać telefony i unikała spotkań. 19 października 2015 roku Monika Zbrojewska została znaleziona martwa w swoim mieszkaniu w Łodzi. Miała zaledwie 43 lata. Informacja o jej śmierci natychmiast wstrząsnęła środowiskiem prawniczym, politycznym, a także opinią publiczną. Początkowo podano, że przyczyną zgonu był nagły zator płucny, jednak od razu pojawiły się pytania, czy na pewno był to jedyny powód. Wokół jej śmierci narosło wiele teorii. Niektórzy uważali, że była wykończona psychicznie po skandalu z zatrzymaniem i odwołaniem z ministerstwa. Inni sugerowali, że mogły istnieć naciski z zewnątrz, które doprowadziły ją do stanu skrajnego wyczerpania. Pojawiały się też głosy, że mogła paść ofiarą gry politycznej, że ktoś wykorzystał jej słabość, aby pozbyć się niewygodnej osoby z resortu.
Jej znajomi twierdzili, że w ostatnich miesiącach życia była cieniem samej siebie. Nie przypominała już energicznej, pewnej siebie kobiety, którą znali wcześniej. Podobno mówiła o tym, że czuje się obserwowana i osaczona, że nie ma już zaufania do nikogo. Śmierć Zbrojewskiej stała się tematem wielu artykułów i spekulacji. Media pisały o niej jako o ofierze systemu, kobiecie, która nie wytrzymała presji polityki i medialnego hejtu. Z drugiej strony pojawiały się głosy, że sama była winna swojego upadku, że jej kariera runęła przez błąd, którego nie potrafiła udźwignąć psychicznie. Sprawa jej śmierci była szybko zamknięta formalnie. Prokuratura nie dopatrzyła się udziału osób trzecich, uznano zgon za wynik problemów zdrowotnych. Jednak dla opinii publicznej wiele pytań pozostało bez odpowiedzi. Czy naprawdę chodziło tylko o zator płucny? Czy był to jedynie nieszczęśliwy zbieg okoliczności? A może była to cisza po burzy, której nie udało się wytrzymać? Monika Zbrojewska od początku swojej kariery była postrzegana jako osoba niezwykle ambitna i zdeterminowana. Jej współpracownicy często mówili, że miała ogromne poczucie obowiązku, a jednocześnie wysokie wymagania wobec siebie i innych. Ta ambicja zaprowadziła ją na szczyt, ale być może stała się też początkiem jej upadku. Po incydencie z alkoholem i odwołaniu ze stanowiska zaczęła się prawdziwa walka o własne życie. Z relacji znajomych wynika, że Monika miała momenty ogromnej nadziei. Podobno mówiła, że planuje wrócić na uczelnię, zająć się wyłącznie dydaktyką i pisać książki. Jednak te plany nigdy nie doczekały się realizacji. Ludzie z jej otoczenia podkreślali, że mimo prób ratowania codzienności nie potrafiła zapomnieć o medialnym linczu, którego doświadczyła. Była osobą bardzo wrażliwą na opinie innych, co w połączeniu z ostrą krytyką, jaką spotkała w mediach, doprowadziło ją do coraz większej izolacji. W polskiej polityce panuje zasada, że im wyżej wejdziesz, tym boleśniej spadasz. Monika Zbrojewska boleśnie przekonała się o prawdziwości tego powiedzenia. W momencie zatrzymania za prowadzenie pod wpływem alkoholu stała się symbolem upadku władzy i przykładem tego, jak media potrafią zniszczyć człowieka w ciągu jednej nocy. Jej historia obnażyła brutalną prawdę o świecie polityki i mediów w Polsce. Nikt nie jest niezastąpiony, a każda wpadka staje się publicznym spektaklem. Zbrojewska, mimo że była doskonałą prawniczką i wykładowczynią, została sprowadzona do roli tej od alkoholu. W pamięci wielu ludzi zniknęły wszystkie jej osiągnięcia zawodowe, publikacje naukowe, lata pracy dydaktycznej. Została tylko jedna historia. Ta, która przyciągała nagłówki i generowała kliknięcia. Dla dziennikarzy była gotowym materiałem na nagłówki, dla politycznych przeciwników okazją do ataku, a dla opinii publicznej kolejnym przykładem, że wszyscy są tacy sami. W rzeczywistości za tą historią kryła się kobieta, która walczyła o każdy dzień.
Osoby z jej bliskiego kręgu mówiły, że ostatnie tygodnie życia były dla niej najcięższe. Nie potrafiła odnaleźć się w świecie, który nagle przestał być jej przychylny. Zamknięcie w czterech ścianach, brak pracy, brak zaufania do ludzi. Wszystko to sprawiało, że jej stan psychiczny stale się pogarszał. Podobno przed śmiercią pisała pamiętnik, w którym zapisywała swoje myśli i uczucia. Dokument ten nigdy nie został ujawniony publicznie. Nie wiadomo, czy rzeczywiście istniał, czy był jedynie plotką, która miała nadać jej historii jeszcze bardziej dramatyczny wymiar. Jednak fakt, że tak wiele osób mówiło o jej ostatnich notatkach, pokazuje, jak wielką tajemnicą otoczona była jej śmierć. Gdy w mediach pojawiła się informacja o jej odejściu, wielu ludzi wyraziło szok i niedowierzanie. W komentarzach pod artykułami dominowały słowa współczucia, ale także oskarżenia. Niektórzy mówili, że była za słaba psychicznie na politykę, inni twierdzili, że została zniszczona przez system, który bezlitośnie wyrzuca tych, którzy popełnią choćby najmniejszy błąd. Nie brakowało też komentarzy, które sugerowały teorie spiskowe, od nacisków politycznych przez groźby, aż po ukryte naciski z wewnątrz resortu. Jednak żadna z tych teorii nie została nigdy potwierdzona. Oficjalnie śmierć Moniki Zbrojewskiej była wynikiem nagłego zatoru płucnego. Jednak w świadomości wielu Polaków jej odejście na zawsze pozostanie zagadką. Po śmierci Moniki Zbrojewskiej wiele osób zaczęło zadawać sobie pytania o to, jak funkcjonuje polski system polityczny i medialny oraz czy ktokolwiek w tym świecie może czuć się naprawdę bezpieczny. Wielu komentatorów wskazywało, że polityka w Polsce jest pełna presji, oczekiwań i nieustannej walki o wizerunek. Zbrojewska była przykładem osoby, która z dnia na dzień z bohaterki mogła stać się wrogiem publicznym. W świecie, gdzie liczy się szybkość informacji, a medialny szum przyćmiewa fakty, nikt nie miał czasu na refleksję czy zrozumienie. Wydarzenia takie jak jej zatrzymanie były natychmiast rozdmuchiwane, a głosy wsparcia tonęły w fali hejtu i oskarżeń. Monika była osobą niezwykle wrażliwą mimo swojej twardej i surowej publicznej twarzy. Bliscy opowiadali, że była ciepłą i serdeczną osobą, która kochała swoją rodzinę, uwielbiała książki i spacery z psem. Jednak w polityce nie ma miejsca na ludzką słabość. Każdy błąd to okazja dla przeciwników, żeby zadać kolejny cios. Po jej śmierci w mediach zaczęły pojawiać się różne narracje. Niektóre gazety pisały o niej z szacunkiem, przypominając jej zasługi dla polskiego prawa i walkę o reformę więziennictwa. Inne zaś wolały skupić się na skandalu, powtarzając w kółko historię o alkoholu i policyjnym zatrzymaniu. W ten sposób nawet po śmierci była oceniana, wyśmiewana i rozbierana na części przez publiczność głodną sensacji. Monika Zbrojewska nie była pierwszą ani ostatnią osobą, która nie wytrzymała ciężaru publicznej krytyki. Jednak jej przypadek był szczególnie bolesny, bo dotyczył kobiety, która całe życie poświęciła prawu i państwu.
Miała być symbolem nowoczesnej, silnej Polski. Kobiety, która dzięki wiedzy i determinacji może sięgnąć po najwyższe stanowiska. Jej tragiczny koniec pokazał, że nawet najbardziej wykształcone i doświadczone osoby mogą przegrać walkę z własnymi demonami i okrutnym światem mediów. W środowisku prawniczym jej śmierć wywołała długą dyskusję o kondycji psychicznej ludzi na wysokich stanowiskach. Pojawiły się głosy, że politycy i urzędnicy powinni mieć zapewnioną stałą pomoc psychologiczną, że powinny powstać mechanizmy ochrony przed medialnym linczem. Jednak, jak to często bywa, temat szybko ucichł, a kolejne wydarzenia przykryły dramat Moniki. Ludzie zaczęli żyć nowymi aferami, nowymi skandalami, a nazwisko Zbrojewskiej powoli znikało z czołówek. Dla rodziny i przyjaciół była to jednak rana, która nigdy się nie zagoi. Bliscy wspominali, że Monika w ostatnich miesiącach życia wielokrotnie powtarzała, że czuje się sama, że nie ma już do kogo się zwrócić. Nawet jej najbliższe otoczenie nie potrafiło przebić się przez mur, który zbudowała wokół siebie. Ta samotność była największą tragedią jej życia. Po jej śmierci zaczęto organizować konferencje, spotkania i panele dyskusyjne, na których rozmawiano o tym, jak media niszczą ludzi i jak łatwo zniszczyć czyjś dorobek jednym nagłówkiem. Jednak niewiele z tych debat przerodziło się w realne działania. Wizerunek Moniki w pamięci publicznej pozostał pełen sprzeczności. Dla jednych była silną kobietą, która padła ofiarą systemu, dla innych osobą, która nie wytrzymała ciśnienia i sama przyczyniła się do swojego upadku. Po śmierci Moniki Zbrojewskiej wiele osób zaczęło zadawać sobie pytania o to, jak funkcjonuje polski system polityczny i medialny oraz czy ktokolwiek w tym świecie może czuć się naprawdę bezpieczny. Wielu komentatorów wskazywało, że polityka w Polsce jest pełna presji, oczekiwań i nieustannej walki o wizerunek. Zbrojewska była przykładem osoby, która z dnia na dzień z bohaterki mogła stać się wrogiem publicznym. W świecie, gdzie liczy się szybkość informacji, a medialny szum przyćmiewa fakty, nikt nie miał czasu na refleksję czy zrozumienie. Wydarzenia takie jak jej zatrzymanie były natychmiast rozdmuchiwane, a głosy wsparcia tonęły w fali hejtu i oskarżeń. Monika była osobą niezwykle wrażliwą mimo swojej twardej i surowej publicznej twarzy. Bliscy opowiadali, że była ciepłą i serdeczną osobą, która kochała swoją rodzinę, uwielbiała książki i spacery z psem. Jednak w polityce nie ma miejsca na ludzką słabość. Każdy błąd to okazja dla przeciwników, żeby zadać kolejny cios. Po jej śmierci w mediach zaczęły pojawiać się różne narracje. Niektóre gazety pisały o niej z szacunkiem, przypominając jej zasługi dla polskiego prawa i walkę o reformę więziennictwa. Inne zaś wolały skupić się na skandalu, powtarzając w kółko historię o alkoholu i policyjnym zatrzymaniu. W ten sposób nawet po śmierci była oceniana, wyśmiewana i rozbierana na części przez publiczność głodną sensacji. Monika Zbrojewska nie była pierwszą ani ostatnią osobą, która nie wytrzymała ciężaru publicznej krytyki.
Jednak jej przypadek był szczególnie bolesny, bo dotyczył kobiety, która całe życie poświęciła prawu i państwu. Miała być symbolem nowoczesnej, silnej Polski. Kobiety, która dzięki wiedzy i determinacji może sięgnąć po najwyższe stanowiska. Jej tragiczny koniec pokazał, że nawet najbardziej wykształcone i doświadczone osoby mogą przegrać walkę z własnymi demonami i okrutnym światem mediów. W środowisku prawniczym jej śmierć wywołała długą dyskusję o kondycji psychicznej ludzi na wysokich stanowiskach. Pojawiły się głosy, że politycy i urzędnicy powinni mieć zapewnioną stałą pomoc psychologiczną, że powinny powstać mechanizmy ochrony przed medialnym linczem. Jednak, jak to często bywa, temat szybko ucichł, a kolejne wydarzenia przykryły dramat Moniki. Ludzie zaczęli żyć nowymi aferami, nowymi skandalami, a nazwisko Zbrojewskiej powoli znikało z czołówek. Dla rodziny i przyjaciół była to jednak rana, która nigdy się nie zagoi. Bliscy wspominali, że Monika w ostatnich miesiącach życia wielokrotnie powtarzała, że czuje się sama, że nie ma już do kogo się zwrócić. Nawet jej najbliższe otoczenie nie potrafiło przebić się przez mur, który zbudowała wokół siebie. Ta samotność była największą tragedią jej życia. Po jej śmierci zaczęto organizować konferencje, spotkania i panele dyskusyjne, na których rozmawiano o tym, jak media niszczą ludzi i jak łatwo zniszczyć czyjś dorobek jednym nagłówkiem. Jednak niewiele z tych debat przerodziło się w realne działania. Wizerunek Moniki w pamięci publicznej pozostał pełen sprzeczności. Dla jednych była silną kobietą, która padła ofiarą systemu, dla innych osobą, która nie wytrzymała ciśnienia i sama przyczyniła się do swojego upadku. Monika Zbrojewska po śmierci stała się symbolem systemowego upadku człowieka, który poświęcił życie ideom i pracy, a ostatecznie został sam, bez żadnego wsparcia. W wielu środowiskach prawniczych zaczęto dyskutować, jak to możliwe, że ktoś tak wykształcony, tak oddany, mógł zostać pozostawiony bez pomocy. Nie chodziło tu wyłącznie o wsparcie psychologiczne, ale też o brak solidarności wśród współpracowników. Zbrojewska, która dla wielu była wzorem profesjonalizmu, nagle stała się wygodnym kozłem ofiarnym. Gdy upadła, niemal nikt nie wyciągnął do niej ręki. Jej historia pokazała, że w polityce lojalność bywa pusta i trwa tylko do momentu, gdy ktoś jest potrzebny. Gdy wydarzył się skandal, wszyscy odsunęli się od niej, jakby bali się, że jej problem zniszczy także ich reputację. Tymczasem w jej mieszkaniu trwała osobista walka z demonami, których nikt nie chciał zobaczyć. Znajomi opowiadali, że w ostatnich dniach życia była wyraźnie słaba, cicha, jakby już nie chciała walczyć. W świecie polityki od dawna mówi się, że żeby przetrwać, trzeba mieć grubą skórę. Monika tej skóry nie miała.
Choć na zewnątrz prezentowała się jako silna, zdecydowana i nieprzejednana, w środku była wrażliwą kobietą, której świat się rozpadł. Po jej śmierci niektórzy politycy próbowali budować swoje kampanie na współczuciu, występowali w mediach, mówiąc o niej ciepło, chociaż wcześniej w żaden sposób jej nie wspierali. Ten dysonans tylko potęgował gorycz u tych, którzy rzeczywiście ją znali i wiedzieli, jak bardzo cierpiała. Kiedy patrzy się na jej zdjęcia sprzed lat, widać w oczach energię i pasję. Zdjęcia z ostatnich miesięcy pokazują kogoś zupełnie innego, zmęczonego, przygaszonego, jakby spoglądającego już poza ten świat. Wielu ludzi do dziś pamięta moment, gdy dowiedzieli się o jej śmierci. To był szok, nie tylko dla środowiska prawniczego, ale także dla opinii publicznej. Nawet ci, którzy nie śledzili jej kariery politycznej, wiedzieli, że była kimś ważnym, kimś, kto miał odwagę walczyć o zmiany. Jej nagła śmierć była niczym uderzenie w twarz, brutalne przypomnienie, jak bardzo nieprzewidywalne może być życie. W polskiej historii było już wiele dramatów związanych z polityką, ale historia Moniki wyróżniała się tym, że była jednocześnie bardzo publiczna i bardzo prywatna. Z jednej strony miała wymiar narodowego skandalu, z drugiej była tragedią samotnej kobiety, która przegrała z własnymi myślami i lękami. Po jej śmierci pozostaje wiele pytań. Czy można było temu zapobiec? Czy jej otoczenie mogło zrobić więcej? Dlaczego nikt nie zauważył sygnałów alarmowych? Dlaczego w Polsce tak trudno jest mówić o problemach psychicznych ludzi na wysokich stanowiskach? To pytania, na które do dziś nie ma odpowiedzi. Monika Zbrojewska stała się symbolem. Symbolem tego, jak niebezpieczne mogą być oczekiwania społeczne i medialny lincz. Dla niektórych była bohaterką, dla innych upadłą gwiazdą. Niezależnie od opinii, jedno jest pewne. Jej historia pokazuje, że za każdą publiczną twarzą kryje się człowiek z krwi i kości, z emocjami, słabościami i marzeniami. Po śmierci Moniki Zbrojewskiej jej historia zaczęła żyć własnym życiem. Media na nowo analizowały każdy jej ruch, każde wystąpienie, każde zdanie wypowiedziane w wywiadach. Pojawiały się retrospekcje pokazujące ją jako osobę zawsze idealnie przygotowaną, pewną siebie, z jasną wizją. Jednak dopiero po jej odejściu zaczęto dostrzegać sygnały ostrzegawcze, które wcześniej umykały w medialnym zgiełku. Znajomi wspominali, że od początku była perfekcjonistką. Chciała wszystko robić najlepiej, nie dopuszczała błędów ani kompromisów. Taki charakter sprawdza się w nauce, ale w polityce staje się niebezpieczny, bo polityka to świat pełen szarości, półprawd i ustępstw. Monika tego nie potrafiła zaakceptować. W jej przypadku każda porażka była jak osobista klęska. Po upublicznieniu incydentu z alkoholem straciła nie tylko stanowisko, ale przede wszystkim wiarę w siebie. Publiczne zawstydzenie, brutalne nagłówki i internetowy hejt były jak codzienna tortura. Każdy komentarz, każda nowa fala plotek odciskała piętno na jej psychice.
W pewnym momencie zaczęła unikać ludzi, unikać wychodzenia z domu. Ludzie, którzy próbowali się z nią kontaktować, mówili, że odbierała telefony coraz rzadziej, a jeśli już, brzmiała jak ktoś, kto stracił energię do życia. Ostatnie tygodnie spędziła w izolacji w samotnym mieszkaniu, które kiedyś było miejscem jej spokoju. Po śmierci w mediach pojawiły się głosy mówiące o tym, że trzeba lepiej dbać o osoby publiczne, że należy stworzyć system wsparcia psychologicznego, który będzie chronił ludzi narażonych na nieustanną presję. Jednak jak to bywa w Polsce, temat zniknął tak szybko, jak się pojawił. Nowe afery, nowe skandale przykryły refleksję nad losem Moniki. Tymczasem dla jej rodziny i przyjaciół czas się zatrzymał. Stracili nie tylko córkę, siostrę, przyjaciółkę, ale przede wszystkim człowieka, który żył pasją i wartościami. Kiedy przegląda się jej zdjęcia, widać w nich kobietę, która naprawdę wierzyła, że prawo może zmieniać świat na lepsze. Miała odwagę mówić wprost. Nie bała się trudnych tematów. Jej wykłady były pełne pasji, a studenci zapamiętywali ją jako kogoś, kto potrafił zarażać entuzjazmem. Po jej śmierci uczelnia zorganizowała symboliczne spotkanie wspomnieniowe, podczas którego wielu jej dawnych studentów opowiadało o tym, jak bardzo ich inspirowała. Te wspomnienia kontrastowały z brutalnym obrazem wykreowanym przez media po incydencie z alkoholem. Zbrojewska nigdy nie miała okazji się wytłumaczyć, nigdy nie zdążyła opowiedzieć, co tak naprawdę działo się w jej głowie. W pewnym sensie została skazana bez procesu. Jej życie stało się tragiczną lekcją o tym, jak łatwo można zniszczyć człowieka, pokazując jedną stronę jego historii. W jej przypadku ta lekcja przyszła za późno. W środowisku prawniczym niektórzy mówili o niej, że była zbyt dobra, zbyt uczciwa, zbyt prawdziwa jak na polityczny świat. I być może właśnie dlatego nie miała szansy przetrwać. Została zapamiętana jako ofiara systemu, jako przykład tego, że nawet najwybitniejsi i najsilniejsi mogą przegrać, jeśli zostaną sami. Historia Moniki Zbrojewskiej na zawsze pozostanie przestrogą dla tych, którzy wierzą, że wystarczy być dobrym, by wygrać. W polityce, w mediach i w życiu publicznym często zwyciężają ci, którzy potrafią grać, manipulować i dostosowywać się do reguł brutalnej gry. Monika tych zasad nie zaakceptowała. I właśnie dlatego jej historia wciąż porusza, budzi refleksję i pozostaje w pamięci tych, którzy chcą widzieć w polityce coś więcej niż tylko cyniczną walkę o władzę.